Witam was wszystkich bardzo serdecznie i zapraszam was na obejrzenie serii z Medal of Honor Warfighter. Na początku kampania dla pojedynczego gracza. Rozpoczynamy sobie nową kampanię. I poziom trudności wybieramy normalny, tak na wszelki wypadek. Teraz nam się gra będzie chwileczkę ładować. A tuż po ładowaniu wejdziemy w świat gry. Zobaczymy, co ciekawego nowy Medal of Honor przyniesie. I zobaczymy też, jak to wszystko się kończy, ale to nie wszystko naraz. Już nam się powoli załadowało. I teraz tylko czekać, aż będziemy mogli zagrać. A jakiś gościu nam się wynurza spod wody. Grafika, jak chyba widzicie, jest bardzo dobra. Widzimy gościa, zabijamy sobie go. Boom, headshot. Gościu leży.
Voodoo, jesteśmy na brzegu, kierujemy się do celu.
I idziemy do przodu.
Czekajcie w punkcie ewakuacyjnym.
O, jeszcze taka broń, ale na początku weźmiemy sobie pistolecik.
Proste. Wchodzimy i wychodzimy. Nikt się nigdy nie dowie.
Zły przeciwnik, headshot.
Naszych tu nie ma. Nasza ciężarówka.
O, ciężarówka jakaś.
Pracownicy. Już tylko Trzymam tyły.
Ukryjemy się tutaj. Podchodzimy. I można powiedzieć, że plantujemy pakę. <laughs> Dobra, C cztery wygląda na uzbrojone. Teraz idziemy się ukryć. Hyc. Chociaż dziwne, bo wartownik nas nie widzi. Znaczy no, gra i tyle.
Preacher, wartownik w obronie. Zabij go.
Miłych snów, wartowniku.
Dobra robota. Schowaj się.
Sobie przysiady porobię. Okej, teraz tutaj trzeba.
Już.
Hyc. Bum. Poszło. A coś... O, już chciałem zacząć do nich strzelać. Aż tu nagle jakieś wybuchy się zaczęły robić, no. Poszło. Dobra, teraz tylko przeładuję sobie. Bo muszę przeładować.
O, jakiś przeciwnik, jeden, drugi, obaj leżą. O, jakiś kolejny wróg, ale znowu mi urwało myszkę. Tutaj chyba jakiś błąd, cholera. To powinno, wydaje mi się, spaść. O, jesteście świadkami chyba pierwszego błędu w grze. O, teraz dopiero spadło. Co za zlagowana gra. Ho, ho, ho. O, ten gościu nie chce zginąć. Trochę was pewnie to zniechęci od tego cyklu. No ale to nie moja wina, że się zlagował. Ponieważ widocznych spadków animacji raczej nie było. Tak więc raczej nie jest to wina mojego sprzętu w tym przypadku. Po prostu coś się, jakiś skrypt się zablokował, czy pies to wie. Ale biegniemy już dalej. Zapominamy o tamtym incydencie. O, jakiś gościu. Dobra, leżą. Ukryję się tutaj, żeby mnie nie zestrzelił. Biorę wyrzutnię. O! O, za pierwszym razem. One shot, one kill. Teraz trzeba uciekać, uciekamy, uciekamy. A. Bum. Mam nadzieję, że to przeżyłem. I wskakujemy do pontoniku. Widać, że gra z pompą zrealizowana. Uciekamy. Ale nie wydaje mi się, żeby te całe wybuchy w tym porcie były przez mój jeden malutki ładunek C cztery. Pewnie jakaś grubsza sprawa. Ale niestety tu się z wami żegnam, ponieważ tu się skończył pierwszy odcinek. Tak więc dzięki za oglądanie i zapraszam z góry do oglądania drugiego. Trzymajcie się.